Przeszli, przejdźmy teraz do komiksów polskich autorów. No tak, no przecież nie może zabraknąć prosto z kadru, czyli kąciku komiksowym w Radio Afera rzeczy rodzimych. Oczywiście zawsze namawiamy was do tego, żeby w pierwszej kolejności brać polskich twórców, ponieważ nasi polscy rysownicy i scenarzyści mają się czym pochwalić. Rozpoczniemy przegląd w zasadzie od takiego, takiej ciekawostki z wydawnictwa Gindie. Jest to kalendarzyk, kartki z datami do zapisywania rzeczy. Na okładce mamy, no kogo tu mamy właśnie?
No mamy kobietę ślimak, e, Ref i no, mogę na banty nie powiem.
No to jest nazwa własna, cytujesz, możesz.
No, cytuję nazwę własną, no i człowiek skurwiel, bardzo <laughs> lubiana postać komiksowa, internetowa.
Tak, to są postaci, to są twórcy, którzy zdobyli bardzo dużą popularność w internecie.
Tak.
Możecie sobie wygooglować, ich popularność liczy się w dziesiątkach tysięcy lajkujących, śledzących i tak dalej.
Tak jest.
I wydawnictwo Gindie regularnie wydaje ich albumy w formie papierowej. Ale kartki z kalendarza to jest kalendarzyk.
Kalendarzyk. W, w środku mamy krótki komiks, e, który <laughs> tak jakby się skupia trochę na etapie powstawania tego e, kalendarza i jak się dzielą zarobkami z niego i tak dalej.
Tak, no to jest takie oczywiście wyolbrzymione, tak.
Tak, w krzywym zwierciadle. To jest taka po prostu, oni, oni się śmieją z samych siebie po prostu w tym komiksie.
Mhm.
To jest takie bardzo sympatyczne. Widać, że się świetnie ze sobą dogadują i po prostu sobie robią z siebie jaja.
Tak jest. Kalendarzyk jest bardzo elegancki, twarda oprawa z zakładką. E, są rysuneczki zdobiące właśnie wszystkie te plansze.
Tak, i, i najlepsze są właśnie te e, zaznaczone dni w tym kalendarzu, ponieważ mamy wszystkie takie normalne, znaczy normalne, wszystkie święta takie jak znajdziemy we wszystkich kalendarzach. No ale znajdziemy na przykład też tutaj Dzień Pacmana, Dzień Gwiezdnych Wojen, Dzień Masturbacji, eee, co tu jeszcze, co tu jeszcze, co tu jeszcze fajnego było? Coś tu dużo fajnych właśnie. Tłusty Czwartek ma bardzo fajną ilustrację. Mamy Dzień Pozytywnego Myślenia, mamy Dzień Elvisa Presleya, no Dzień Święto Wysp Ow- Owczych.
Kiedy będzie dzień prosto z kadru? A, to jest sobota przecież.
Te, o, każda sobota w Radio Afera, dzień prosto z kadru.
O. Ja w ogóle polecam wszystkim, żeby mieć taki kalendarzyk, zapisywać sobie różne rzeczy, planowanie, ale muszę powiedzieć też, bo ja tak samemu zacząłem, mam inny akurat kalendarzyk, bo mi tak trochę szkoda <laughs> było w tym wypisywać.
Tak. To ołówkiem.
Nie chciałbym mi się później wymazywać, ale fajne jest, ponieważ jak na przykład macie problem, żeby zabrać się do regularnych treningów albo w ogóle do regularnego robienia, ćwiczenia czegoś, jak, zwłaszcza jak ludzie już są poza szkołą i jakby czasem wolnym mogą dysponować, to warto sobie zapisywać, że na przykład dzisiaj się zrobiło piętnaście pompek, za dwa dni się zrobiło piętnaście pompek, ponieważ wbrew pozorom takie zapisywanie mobilizuje. Potem jak już widzisz progres i tak przez dwa tygodnie udawało ci się Faktycznie regularnie ćwiczyć, wiem to po sobie, to potem nawet jak ci się nie chce, ale widzisz, to ci tak jest szkoda, że kurczę, i robisz, i działasz.
No. Potwierdzam, ja tak regular, ja regularnie zapisywałem ostatnio, jak długo grałem w Batman Arkham Knight i za każdym razem jak patrzyłem, że o, to jeszcze tutaj kilka godzinek i tutaj jeszcze kilka godzinek i traciłem coraz więcej życia.
I to jest niesamowite. <laughs>
Polecam. Piotr Frączkiewicz.
Ale przeszedłeś na stówę.
Tak, tak.
Gratuluję.
Wszystko, wszystko po to, żeby piękną recenzję napisać.
I wrzucić slajd na Facebooka i zgromadzić sto lajków.
Tak jest. Prajków, tak.
Także wydawnictwo Gindie, taka ciekawostka, słuchajcie, Gindie,
Dla, dla fanów tej trójki to jest Rew i Człowiek Skurwiel.
jeszcze raz przypomnę, kobieta ślimak, Raf i człowiek skurwiel.
To jest must have po prostu. <laughs> Must have. I jest, czerw- jest piękna czerwona zakładeczka, tak jak wspomniałeś.
Okej, przejdź. Mhm.